Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosz, a to jest kolejny odcinek em, z gry Smite. Moi drodzy, teraz zagramy sobie custom arenkę. E, udało się takową stworzyć, także cieszę się niezmiernie. E, weszli sami ludzie z klanu, także zaraz sobie odpalamy. Ja oczywiście wybieram Ne Zha, e, żeby dokończyć nim serię. E, a później zobaczymy, może jakiegoś assaulta uda się stworzyć, to również sobie go nagramy. Także ja już odpalam i widzimy się już w ekranie wczytywania, ponieważ wiecie, co wybiorę, także do zobaczenia. Dobrze, moi drodzy, ja u siebie w drużynie mam Morizek kropka p l, Sekaz, Sek, Sekazo Noob, Masło dziewięćdziesiąt dziewięć i Cycukoksu, czyli Ozyrysa, Okwang, Ne Zha, Ares i Nemezis. W drużynie przeciwnej Worut, X M X, Niszczyciel, Szym i Kreawir, czyli Hebo, Poseidon, Loki, Ares i Bakasura. Będzie to arena, zrobiłem blind picka, tak żeby móc wziąć Ne Zha i dokończyć nim serię. Zaczynamy standardowo z tysiąc pięćset golda i na trzecim levelu, tak jak to jest zazwyczaj na arenkach. Z tą różnicą, że jest to arena custom i prawdopodobnie chyba nic za nią nie dostaniemy, żadnych punktów. Ja tak naprawdę teraz jedyne co dostaję to punkty Favor oraz um, e, Worshippers. Nie dostaję już expa, bo mam trzydziesty level. Mm, natomiast za customy i tak raczej nic nie ma, także dobrze, zobaczmy jak tam... Aha, tutaj widzę, że jest Ares w przeciwnej drużynie. Dobrze, w takim wypadku ja sobie e, kupię na pewno Bitsa i później będę musiał sobie kupić Aegisa, bo jest naprawdę mocne partie po przeciwnej stronie. Ale to już zobaczymy sobie po prostu ogólnie. E, dobra, róbmy tutaj... Robimy tutaj chyba te minionki. Mi tam ten czerwony nie jest do niczego potrzebny, dlatego ja nie będę go brał. Pomogę tylko go zrobić i później już uciekam od razu na środek. Sam sobie tutaj przyleweluję troszeczkę. Wykorzystam to, że zostałem sam, złapię nieco doświadczenia i myślę, że już później to już się okaże. Co będzie, to będzie, jak to mówią. Zobaczymy. Mamy Ao Kuanga, także cieszy mnie to niezmiernie. Jest on naprawdę denerwujący na arenie, ale za to świetnie puszuje. Także ma on swoje wady i zalety, rzecz jasna. Na arenie ma tak naprawdę w sumie więcej zalet niż wad.
I my mamy również Aresa, także będzie można tutaj się fajnie jakoś łączyć. Ale to jeszcze troszeczkę brakuje nam. Ja już mam multi i yy, tak, Yao Kwang również. Przydałoby się właśnie, kurczę, najgorsze w Ne Zha jest to, że ona bardzo fajną ma tą tasiemkę, którą się przyciąga. Mm, znaczy on ma, a nie ona. O, niesamowite połączenie tutaj mają. Daliśmy się capnąć. Dobra, nie udało się. Mm, niesamowite mają połączenie ze względu na Posejdona i Aresa. Jeżeli tutaj nic z tym nie zrobimy, to czarno to widzę. Może być naprawdę nieciekawie. Jakby tutaj odciągnąć tą grupkę, no właśnie. Okej, nie jest źle, bywało gorzej. Teraz może my jakąś akcję byśmy przeprowadzili. Ciekaw jestem, czy, czy coś takiego damy radę zorganizować. No cóż. O, pięknie, pięknie. Nic, muszę wrócić do bazy, bo telefon mi dzwoni. Zaraz wracam. Dobra, jestem z powrotem. Niestety tutaj miałem bardzo ważny telefon do odebrania. Ale już jest po wszystkim. Możemy grać dalej. Nie odstaję tak bardzo levelowo. Udało mi się skle sklecić do kupy Bitsa tego lepszego. Ares mnie tutaj już raczej nie powinien zaskoczyć tym sposobem. I nie jest w sumie tak źle, jeżeli chodzi o przewagę punktową przeciwników. Także myślę, że tutaj elegancko powinniśmy zaraz może się troszeczkę odbić, jakby się jakaś akcja nam udała. No ale to oczywiście rzecz jasna wszystko zależy od drużynki. Będziemy się tutaj starać oczywiście, żeby poszło nam jak najlepiej. Dobrze by było, jak to ja bym jakąś akcję rozpoczął tą swoją tasiemką, ale tak na dobrą sprawę powinien to robić Ares ze swoim Bitsem. No ma, ma tutaj Ares swojego. No właśnie tak to wygląda. No i to tyle by było, jeżeli chodzi o tego typu akcje, bo w momencie jak na, moja drużyna daje się wciągnąć Aresowi, to ma w ogóle ktoś Bitsa u mnie w drużynie? No mają trzy osoby.
E, jeżeli cała drużyna daje się wciągnąć i dwie z, z tych osób giną praktycznie na instant od ulti Posejdona, no to tutaj tak naprawdę raczej nie mamy na, na co w takich akcjach liczyć. To trzeba zdecydowanie uprzedzać przeciwnika. No ale to, tak jak mówię, to, to nie jest moje zadanie. Ja swoim bogiem jestem tutaj od innych zadań. Ja tutaj bardziej jestem od e, załatwiania takich pojedynczych akcji niż grupowych, bo nie mam tak naprawdę żadnego A O E. No ale Ne Zha, trzeba, trzeba go dokończyć, jest on do nagrania. E, niektórzy bogowie są jak najbardziej na arenki dobrzy i lepsi niż inni, ale Ne Zha to tutaj nie wiem, czy na arence się sprawdza ogólnie. Wydaje mi się, że nie, nie do końca. Tak, tutaj Ares po raz kolejny i jest ta sama sytuacja, moi drodzy. Jest dokładnie ta sama sytuacja, niestety. Znowu cała drużyna <laughs> dała się wciągnąć i znowu praktycznie wszyscy zginęli od razu. No cóż mogę rzec, nic, niewiele, niewiele jesteśmy w stanie tutaj zrobić. Nie wiem, dlaczego ludzie, widząc Aresa, od razu na instant nie kupują sobie bitsów, bo to tak jest naprawdę według mnie podstawa. A jak nie bitsów, to chociaż kurczę tego Aegisa, on też chyba tam ochrania przed tym ulti. Pewności nie mam, bo ja zazwyczaj bitsa kupuję, ale z tego co się orientuję, to, to czy to Beats, czy to Aegis, to ten sam koszt mniej więcej, także... Dobrze, czy byśmy tutaj może... Widzę, że tamta drużyna w ogóle nie robi tutaj tych... Yy, tych jungli. Może ja sobie zrobię chociaż ten do speeda. O, patrzcie, jak mnie wyniuchali. Od razu. I dopiero teraz <clears throat> reakcja drużyny. Ale jak widać nieskuteczna. <laughs> Mm, no ale trudno. Okej, uzupełnimy potki, bo mi brakowało po jednej. Drużynowe walki tak naprawdę możemy sobie podarować, bo <laughs> widać, że, że nam to totalnie nie wychodzi. No ale tutaj też powiedzmy, że, że, że mogłem jakoś inaczej to rozegrać, bo pokusiłem się O tego buffa dżungli, dżung, dżunglowaciałego jakby, no to nie był w dżungli, bo tutaj tak to się mówi. No ale chodzi o tego buffa, rzecz jasna, do speeda z prawej strony. Nie jest, nie był mi on niezbędny, mogłem go w ogóle nie brać. Ale myślałem, że, że nie jest to aż tak czytelne, że tutaj nie będzie to um, widoczne i uda mi się go zdobyć. No ale niestety. Zobaczmy, jak tu dalej sytuacja wygląda. Tutaj nikt mnie nie chce atakować na razie. Przez tą pogodę, jak jest tak gorąco na zewnątrz, strasznie sucho w środku e, ogólnie. O! No takie combo od Lokiego to jest naprawdę potężna rzecz. Nie mam z tym szans najmniejszych, szczególnie jak jest się main targetem wszystkich praktycznie skilli. O, ledwo. Dobra, udało się chociaż te minionki tutaj zabić. Moi drodzy, jest dwadzieścia do dwóch. Także tutaj, jak widać, do naszego customa dostała się chyba może jakaś drużyna nawet wcześniej w party utworzona, bo to tak naprawdę nic nie stoi chyba na przeszkodzie, żeby do takiego customa sobie dołączyć w party. Ale pewności nie mam, bo, bo nie robiłem tego. No, tutaj się udało mi uchronić przed kolejną śmiercią od Lokiego. Na szczęście. Dzięki Aegisowi, którego już wcześniej zachwalałem. Okej, co by tutaj dalej składać? Chyba Rage'a sobie złożę, on jest całkiem niezły do krytów. No, jak widzicie, tutaj przeciwnicy cały czas po tym samym schemacie. A moja drużyna jak nie miała bitsów, tak nie ma. Tutaj no Ares powiedzmy, że nie ma, bo on jest do czego innego, ale Ozyrys? Nie mam zielonego pojęcia, czego się w bitsa nie wyposaża. No ale to już powiedzmy jest i tak za późny etap gry, żeby o tym informować kogoś, że takiego bitsa powinien sobie zakupić.
Oj, wciąga mnie. Dobra. Prawie mnie wciągnęło. E, co jest tutaj dobrego? Ja bym może sobie coś kupił, e, takiego anty... Można nawet anty-Ares, anty-Loki e, sobie spróbować coś kupić, bo tak naprawdę oni tutaj będą e, najbardziej rozbijać wszelkie akcje, bo praktycznie podczas każdej akcji naszej drużyny no, Lokiego nie będzie widać, a Ares będzie tam po prostu... No widzicie, tego się nie spodziewałem, że Ares będzie miał niższy cooldown na swoim ulti niż ja mam na swoim bitsie. Ile tu jest? dziewięćdziesiąt sekund. A, to nie to. Ares chyba dobrze złożony. Pod cooldown redukcję ma ulti chyba co pięćdziesiąt parę sekund, także to jest w miarę zrozumiałe. To jest w miarę zrozumiałe, że, że, że ma taką możliwość. Okej, co by tutaj dalej? O, udało się na szczęście przeżyć przynajmniej ten atak. Ehm, nie to co poprzednim. Okej. Lecimy dalej, lecimy dalej. Ajajaj, prawie serpentynka, czy jak to tam się nazywa, wyszła. Trzeba tutaj próbować odpuszować. Ja nie mam niestety jeszcze nic do wykradania. I coraz mniej kasy, ale to ta gra tak naprawdę już niewiele zostało, sto dwadzieścia punktów tylko. No, moja drużyna dalej niestety nic nie zabija. <laughs> Oj, niestety, nawet Beast tutaj nic nie pomógł. Eee, zobaczmy. Nie, nawet i tak mnie jeszcze nie stać na tego Rage'a. Tylko nie wiem, czy na niego czekać, czy wybiec już. Nie, wybiegnę bez niego, bo jednak prawie sto golda mi brakuje. Um, dwa do dwudziestu ośmiu, no naprawdę nieźle nas cisnął. Um, spróbuję może tutaj sobie wziąć tego... A, i tak go nie ma. Ajajaj, prawie się udało zabić e, Bakasurę, ale prawie to jednak nie jest e, za, mm, wystarczające, e, żeby zabić. Żeby kogoś zabić, to trzeba po prostu go zabić. Nie wolno robić nic na prawie, jak zapewne wiecie. Ile to jeszcze zostało? siedemdziesiąt dwa. Okej.
Do dwustu pięćdziesięciu i tak w sumie dwieście pięćdziesiąt to i tak jest niezły wynik, muszę przyznać. Tak na dobrą sprawę nie za bardzo wiedziałbym, na kim miałbym się skupiać w drużynie przeciwnej, bo tam k-, tak naprawdę, no przynajmniej <laughs> tym razem udało się użyć tej serpentyny przed śmiercią, co zapewniło jakiegoś tam troszeczkę stuna. Ale to jest właśnie Loki i ja już nieraz mówiłem, że Loki to jest jednak jeden z gorszych przeciwników nie tylko na arenie, ale i tak naprawdę w każdej innej grze, bo nie wiedzieć dlaczego producenci Smite postanowili nie tworzyć żadnego warda ani niczego takiego na Lokiego. Nie mam zielonego pojęcia dlaczego. Przez to Loki jest praktycznie nie, nie do pokonania w late game'ie, kiedy już złoży porządne itemy i jest w stanie zabić kogoś na jedno combo. I ty go tak naprawdę nie masz możliwości nawet zobaczyć, bo nie ma żadnego itema, który by go odkrył. No ale cóż. No cóż, cóż, cóż. O, prawie mi się nawet udało znowu zrobić tą samą akcję co wcześniej, tylko że teraz już nie stałem pod wieżą. <clears throat> A co za tym idzie, e, nie udało się tutaj przeżyć. E, zobaczmy. Ja już chyba w sumie tylko, ile tam zostało punktów? siedemnaście. To już kupię sobie Asi, tak żeby dopełnić. sześć. To już jest chyba końcówka sama. Także tak na dobrą sprawę. O, o jednak to już jest końcówka. Tak, moi drodzy, trzydzieści sześć do trzech. E, takie statystyki miała moja drużyna. Z tego ja dołożyłem swoje dziewięć zabić. E, tutaj macie konkretną statystykę, możecie sobie ją obejrzeć. Mm, no i to było na tyle. Takie customy będę starał się raz na jakiś czas tworzyć. Jest to okazja do zagrania dla większej ilości ludzi niż cztery, ewentualnie dwie osoby. Jak gram Norma Jousta i Norma Conquesta, no to mogę zaprosić tylko dwie osoby. Natomiast jeżeli chodzi o Norma Arenę i Norma Assaulta, no to tutaj jest nieco lepiej, ponieważ można zaprosić cztery osoby. Na customy to tak naprawdę czego by się nie zrobiło, to można zapraszać tyle osób, ile jest w grze ogólnie, czyli ja plus brakująca ilość graczy z klanu. I tutaj na przykład do tego customa wykorzystałem taką opcję, że po prostu kto pierwszy wpisze nazwę gry i hasło do gry, ten po prostu będzie miał szansę zagrać.
E, i w związku z tym jest to dużo szybsze, jeżeli chodzi o założenie, e, takiej gry i nie muszę się tak naprawdę martwić o to, że, e, zajmie mi to za dużo czasu, bo takie stworzenie na przykład poprzedniego tego customa, e, to było chyba, mm, cóż to było? To była ta random arena, którą grałem Hebo, e, to było jakiś czas temu. To ja zakładałem tego customa ponad dwadzieścia pięć minut, przez to, że chciałem wylosować wszystkich ludzi, dziewięć osób i tak dalej, kto bliżej, kto dalej mojej liczby. Straszny problem się z tego stworzył, także teraz te customy będą raczej takie bardziej, powiedzmy, mm, randomowe, jeżeli chodzi o składy i będę je robił raz na jakiś czas, żeby jednak ten system losowania cały czas gdzieś tam funkcjonował, no bo on jest też w sumie bardziej uczciwy, e, pod względem dostania się do party, już nie kto pierwszy ten lepszy, tylko ten po prostu kto wylosuje liczbę bliżej. Dobrze, ja już ten odcinek przedłużyłem do maksimum, jakie tylko mogłem, e, już dalej nie będę, także wielkie dzięki za uwagę, pozdrawiam was bardzo, bardzo serdecznie, trzymajcie się.